Nie każdy dzień w polityce przynosi takie trzęsienie ziemi, które sprawia, że nagle zmienia się cała dynamika dyskusji w Europie. Czasem wystarczy jedno zdanie, jeden gest, jeden sprzeciw, aby cała machina, wydawałoby się niezachwiana, zaczęła się chwiać i drżeć jak domek z kart. Tak właśnie było, kiedy Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, osoba, która od lat próbuje budować obraz Unii jako instytucji nieomylnej, silnej, pewnej siebie, usłyszała polskie STOP. I to nie takie zwyczajne, ciche, dyplomatyczne, szeptane w kuluarach Brukseli, ale wyraźne, mocne, stanowcze, podane z akcentem, którego nie da się zignorować. Polska, reprezentowana przez Karola Nawrockiego, zagrała kartą, której nikt się nie spodziewał. Von der Leyen, znana z tego, że potrafi przeforsować najbardziej kontrowersyjne reformy klimatyczne, najbardziej absurdalne regulacje, które dotykają zwykłych obywateli, nagle natrafiła na mur. Mur wschodnioeuropejskiej konsekwencji, polskiego oporu, polskiej historii, która nauczyła nas, że nie wolno zgadzać się na wszystko tylko dlatego, że ktoś z zachodu twierdzi, że wie lepiej. To właśnie w tym momencie padły słowa, które przeszły do historii. STOP. I nie było to stop dla dialogu, nie było to stop dla współpracy, ale jasny, prosty sygnał. Polska nie jest już dzieckiem w europejskiej rodzinie, któremu można wskazywać, co ma robić i jak ma żyć. Polska nie będzie potulnym uczniem, który słucha, kiwa głową i czeka na jałmużnę z budżetu unijnego. Polska ma swoje interesy, swoją wrażliwość, swoją pamięć historyczną i swoją dumę, a Nawrocki przypomniał to głośno i wyraźnie. Von der Leyen, przyzwyczajona do tego, że nawet jeśli ktoś w Europie się buntuje, to buntuje się po cichu, że buntuje się na chwilę, a potem i tak wraca do stołu negocjacyjnego z opuszczoną głową, była tym razem naprawdę zaskoczona. Bo polskie STOP nie było pustym hasłem. Ono przyszło w chwili, kiedy cała Unia stara się narzucać kolejne pomysły, od szaleństw Zielonego Ładu, przez limity emisji, po regulacje, które coraz częściej wyglądają jak centralne sterowanie gospodarką z Brukseli. Polska, która pamięta komunizm, która pamięta, co znaczy, kiedy ktoś z daleka mówi, co mamy robić u siebie, nie mogła dłużej udawać, że to tylko przepisy, techniczne rozwiązania. Bo te przepisy zaczynają wpływać na nasze życie codzienne, na ceny energii, na rolnictwo, na bezpieczeństwo. I kiedy Ursula von der Leyen wyszła z kolejną narracją, że trzeba jeszcze bardziej, jeszcze szybciej, jeszcze mocniej wcisnąć pedał centralizacji, wtedy usłyszała od Polaka słowo, którego nienawidzi każdy biurokrata. Nie.
Ale to STOP wypowiedziane przez Nawrockiego nie było tylko sprzeciwem wobec jednego pomysłu Komisji Europejskiej. To było coś głębszego, bardziej symbolicznego. To była deklaracja. Polska nie zgodzi się być petentem. Polska nie zgodzi się być traktowana jak junior partner. Polska nie pozwoli, żeby jej bezpieczeństwo było rozgrywane przy stoliku w Brukseli, kiedy prawdziwe gwarancje daje nam nie biurokracja unijna, ale Sojusz Północnoatlantycki, sojusz z Ameryką, wspólnota państw, które wiedzą, co to znaczy wojna i które naprawdę są gotowe do obrony wartości. To dlatego Nawrocki tak mocno akcentował, że naszym prawdziwym sojusznikiem są Stany Zjednoczone. To dlatego mówił, że nie będziemy opierać naszej obronności tylko na zachodnich firmach, które liczą euro i dolary, zamiast realnie myśleć o polskim bezpieczeństwie. I w tym momencie Ursula von der Leyen poczuła coś, czego dawno nie czuła, że straciła kontrolę nad narracją. Bo zazwyczaj jest tak. Przewodnicząca K E wychodzi, mówi kilka mocnych fraz o solidarności europejskiej, o wspólnej przyszłości, a politycy z mniejszych krajów potakują, żeby potem w mediach krajowych coś tam delikatnie skrytykować, ale de facto niczego nie zmienić. Tym razem było inaczej. Tym razem ktoś powiedział nie wprost, głośno, publicznie. I to nie nie było tylko grą pod publiczkę. To było ostrzeżenie. Jeśli Unia Europejska dalej będzie próbowała traktować Polskę jak podwykonawcę cudzych interesów, to Polska zacznie budować alternatywne sojusze, mocniejsze, twardsze, bardziej realne. Właśnie to jest siła Nawrockiego. On nie owija w bawełnę, nie mówi językiem dyplomatów, którzy potrafią godzinami mówić, nie mówiąc nic. On wali prosto z mostu. Banderyzm nie ma prawa istnieć w polskiej przestrzeni publicznej, tak jak nie ma prawa istnieć swastyka czy sierp i młot. Unia nie będzie nas pouczać, że mamy przyjmować każde szaleństwo klimatyczne, które zrujnuje nasze rolnictwo i przemysł. Polska nie będzie dawać się ośmieszać przez własne elity, które wolą tańczyć, jak im w Berlinie zagrają. Polska ma swoją drogę i nie boi się powiedzieć tego w twarz. Dla wielu obserwatorów to był moment przełomowy, bo kiedy w Brukseli zapada cisza, kiedy urzędnicy nagle zaczynają się nerwowo rozglądać, to znaczy, że wydarzyło się coś poważnego. A wydarzyło się to, że polski prezydent Nawrocki powiedział dość. I tu właśnie kryje się cała dramaturgia. Ursula von der Leyen, która jeszcze wczoraj była pewna, że Polska znów podpisze wszystko, co jej podsuną, nagle musi się zmierzyć z faktem, że coś się zmieniło. Że Polacy już nie dadzą się tak łatwo rozgrywać. Że skończyła się era cichego przyzwolenia. To właśnie w tym tkwi siła słowa STOP. Bo to nie tylko słowo, to symbol, to przypomnienie, że Polska, choć może nie największa, choć może nie najbogatsza, ma coś, czego brakuje wielu zachodnim krajom, ma pamięć, dumę i odwagę.
I to właśnie te trzy elementy sprawiają, że nawet Ursula von der Leyen, cała w swoim przekonaniu o sile instytucji, poczuła, że musi się zatrzymać, że musi przemyśleć, czy przypadkiem nie przeszarżowała. W polityce europejskiej istnieje pewien paradoks. Wszyscy mówią o równości, o solidarności, o wspólnych wartościach, ale w praktyce zawsze są kraje pierwszej i drugiej kategorii. Wystarczy spojrzeć na to, jak traktowane są decyzje Berlina czy Paryża, a jak traktowane są głosy Warszawy, Budapesztu czy Pragi. Kiedy Niemcy łamią unijne zasady fiskalne, nikt nie podnosi larum, bo przecież takie są realia gospodarki. Kiedy Polska próbuje bronić swoich interesów energetycznych albo rolnych, natychmiast słyszymy krzyki o łamaniu wspólnotowych wartości. I właśnie w tym kontekście pojawiło się polskie STOP, które nie było tylko prostym gestem sprzeciwu, ale potężnym uderzeniem w sam fundament unijnej hipokryzji. Ursula von der Leyen, która od lat zbudowała swoją pozycję na narracji o jedności, nagle zobaczyła, że jedność kończy się tam, gdzie zaczynają się interesy narodowe, a Polska już nie zamierza udawać, że tego nie widzi. Nawrocki w swoim stylu nie bawił się w półśrodki. Zamiast mówić o różnicy zdań czy potrzebie dalszych konsultacji, jasno podkreślił, że Unia nie może budować swojej strategii bezpieczeństwa kosztem narodowych interesów. To było jak uderzenie młotem w szybę brukselskiego salonu, w którym od dawna panowało samozadowolenie i przekonanie, że wszyscy będą potulnie przyjmować każde rozwiązanie. Von der Leyen poczuła się zaskoczona nie dlatego, że Polska zgłosiła wątpliwości, ale dlatego, że Polska zrobiła to publicznie, bez kompleksów, bez strachu, że ktoś powie: o, znowu buntownicy ze wschodu. Bo tym razem nie była to tylko krytyka dla samej krytyki, to było ostrzeżenie. Jeśli Unia będzie dalej budowała swoje strategie w oderwaniu od rzeczywistości, to Polska przestanie być lojalnym wykonawcą, a stanie się niezależnym graczem. To właśnie ten element sprawił, że w Brukseli zrobiło się naprawdę gorąco. Bo jeśli Polska, kraj, który od lat jest jednym z największych beneficjentów unijnego budżetu, zaczyna mówić wprost, że nie zamierza realizować absurdalnych pomysłów, to co powstrzyma inne państwa od podobnych gestów? Wystarczyło jedno STOP, aby w głowach polityków Europy Środkowo-Wschodniej zapaliła się lampka. Może naprawdę nie musimy zawsze się zgadzać? Może naprawdę możemy głośno mówić o naszych interesach, nawet jeśli to nie podoba się Berlinowi czy Paryżowi. I w tym momencie Ursula von der Leyen, pewna dotąd swojej pozycji, nagle poczuła efekt domina, że polski sprzeciw może stać się początkiem większego buntu. Nawrocki doskonale rozumie, że polityka to nie tylko decyzje i ustawy, ale przede wszystkim symbole. Dlatego tak mocno akcentuje kwestię banderyzmu, bo wie, że Polska nie może milczeć, kiedy ktoś próbuje w przestrzeni publicznej relatywizować historię.
To samo dotyczy Unii. Nie możemy zgadzać się na narracje, które pięknie brzmią na konferencjach prasowych, ale w praktyce oznaczają dla Polaków wyższe ceny, większe zagrożenie i mniej wolności. Von der Leyen, zaskoczona tą bezpośredniością, próbowała w kuluarach przekonywać, że Polska przesadza, że to tylko język polityczny. Ale każdy, kto słyszał wystąpienie Nawrockiego, wiedział, że to nie była gra. To była prawda, która od dawna wisiała w powietrzu, tylko nikt nie miał odwagi jej wypowiedzieć. I właśnie dlatego reakcje były tak gwałtowne. Niemieckie media natychmiast zaczęły pisać o populizmie, nacjonalizmie, o tym, że Polska znów idzie własną drogą. Francuscy komentatorzy mówili o groźnym precedensie, a w Polsce ludzie odetchnęli z ulgą, bo wreszcie ktoś głośno powiedział to, co od dawna czuło wielu obywateli, że nie można ciągle ulegać, nie można wiecznie zgadzać się na wszystko, że w polityce europejskiej liczą się ci, którzy potrafią powiedzieć nie. I choć dla elit brukselskich to był szok, dla zwykłych Polaków to był sygnał nadziei, że nasz głos naprawdę może coś znaczyć. W tym sensie Nawrocki rozegrał mistrzowską partię, bo jednym słowem STOP nie tylko zatrzymał kolejny absurdalny pomysł komisji, ale także wzmocnił poczucie, że Polska ma swoją podmiotowość. Von der Leyen próbowała odwrócić uwagę, mówić o dialogu, wspólnej przyszłości, ale nikt nie zapomniał tego momentu ciszy, kiedy polski sprzeciw wybrzmiał. To była chwila, w której Europa zobaczyła, że Polska nie boi się konfrontacji. I właśnie dlatego ten gest ma znaczenie historyczne, bo to nie był spór o jeden dokument, o jedną strategię. To był spór o przyszłość Unii. Czy będzie to wspólnota równych państw, które szanują nawzajem swoje interesy, czy też będzie to projekt sterowany z kilku stolic, w którym reszta ma tylko potakiwać. Ursula von der Leyen zrozumiała, że jeśli nie weźmie pod uwagę tego, co powiedział Nawrocki, to ryzykuje coś więcej niż utratę jednej decyzji. Ryzykuje utratę zaufania. A w polityce zaufanie jest walutą cenniejszą niż euro. I w tym wszystkim jest jeszcze jeden, może najważniejszy aspekt. Polska, mówiąc STOP, nie odwróciła się od Europy. Polska nie powiedziała, nie chcemy współpracy. Polska powiedziała, chcemy współpracy, ale uczciwej, równej, opartej na realnych interesach, a nie na ideologii. To subtelna, ale fundamentalna różnica. I właśnie dlatego ten gest tak bardzo zabolał von der Leyen, bo nie mogła go odrzucić jako kolejny eurosceptyczny wybryk.
To było coś poważniejszego, to było wezwanie do zmiany kursu. Kiedy patrzymy na całą tę sytuację z perspektywy ostatnich miesięcy, nie sposób nie zauważyć, że polskie STOP uderzyło nie tylko w Ursulę von der Leyen, ale także w całą konstrukcję polityczną, którą przez lata budowali Donald Tusk i jego europejscy przyjaciele. Bo prawda jest brutalna. Tusk wrócił do polskiej polityki po to, by być gwarantem, że Polska będzie grzecznym uczniem Berlina i Brukseli. On miał być człowiekiem, który podpisze każdą decyzję, który uśmiechnie się do kamer i powie: oczywiście, bo Europa wie lepiej. I nagle ten plan runął, bo pojawił się ktoś, kto nie tylko odważył się głośno powiedzieć STOP, ale zrobił to w sposób, który nie pozwalał na banalizację. Von der Leyen poczuła się zaskoczona, ale to Tusk został obnażony. Bo kiedy w Warszawie ktoś mówi po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, a w Berlinie i Brukseli mówią po pierwsze interesy wielkich graczy, to konflikt jest nieunikniony. Tusk próbował jeszcze ratować sytuację, sugerując, że Nawrocki przesadza, że to zbyt emocjonalne wystąpienie. Ale kto w Polsce da się nabrać na te słowa? Przecież każdy widzi, że strategia obecnej ekipy rządzącej polega na tym, by bardziej dbać o interesy niemieckie niż o własne. Nawrocki swoim mocnym głosem przerwał ten teatr. I dlatego reakcja Tuska była tak nerwowa, bo on wie, że takie słowa mogą się spodobać zwykłym ludziom, którzy mają dość bycia traktowanymi jak obywatele drugiej kategorii. Berlin, rzecz jasna, nie krył irytacji. Niemieckie media zaczęły rozpisywać się o polskim populizmie, o braku odpowiedzialności. Ale czy to przypadek, że te same media nigdy nie piszą o niemieckiej bezczelności, kiedy to Berlin forsuje rozwiązania korzystne wyłącznie dla siebie? Przykładów można mnożyć. Nord Stream, który był ciosem w bezpieczeństwo całej Europy Środkowo-Wschodniej, a jednak przez lata Berlin go bronił, bagatelizując ostrzeżenia Polski. A teraz mają czelność pouczać nas, że powinniśmy być bardziej solidarni. To właśnie hipokryzja, którą tak dobitnie obnażył Nawrocki, mówiąc, że naszym prawdziwym sojusznikiem są Stany Zjednoczone i NATO, a nie papierowe deklaracje brukselskich elit. To wszystko sprawia, że Ursula von der Leyen poczuła realne zagrożenie, bo jeśli Polska nie będzie już posłusznym wykonawcą, to cała logika unijnej centralizacji zacznie się sypać. A razem z nią sypią się polityczne kariery tych, którzy zrobili z uległości wobec Brukseli swój znak firmowy. I to jest największy dramat Tuska, że przez lata budował narrację o powrocie Polski do Europy, a teraz ktoś głośno mówi, że Polska nigdy Europy nie opuszczała, tylko nie zgadzała się być traktowana jak pionek.
Nawrocki odebrał Tuskowi najważniejszy argument i tym samym wbił gwóźdź do trumny jego politycznego mitu. Ale to nie tylko kwestia polityki wewnętrznej, to także kwestia bezpieczeństwa. Nawrocki jasno powiedział, że nie można budować polskiej obronności na iluzji, że Unia Europejska będzie nas chronić. Historia uczy, że gdy przychodzi kryzys, każdy kraj dba o siebie. To NATO, to Ameryka, to sojusze realne, a nie papierowe, gwarantują bezpieczeństwo. I właśnie to STOP wobec brukselskiej iluzji było tak ważne, bo pokazało, że Polska nie da się wciągnąć w opowieść o wspólnej armii europejskiej, która w praktyce oznaczałaby niemieckie dowodzenie i francuskie interesy. To była odpowiedź. Polska sama zdecyduje, jak chronić swoje granice i jak budować swoje sojusze. I tu właśnie leży największa siła tego symbolicznego buntu. Bo STOP wypowiedziane przez Nawrockiego nie jest gestem izolacji. To nie jest ucieczka od Europy. To jest wezwanie do prawdziwej, uczciwej współpracy. Do tego, by Bruksela wreszcie zaczęła traktować Polskę jak partnera, a nie jak problem do rozwiązania. To jest przypomnienie, że solidarność europejska nie może polegać na tym, że jedni zyskują, a drudzy tracą. To jest lekcja historii, której najwyraźniej von der Leyen i Tusk nie odrobili. Kiedy dziś patrzymy na reakcje w całej Europie, widać wyraźnie, to STOP nie zniknie z pamięci. To nie jest epizod, to jest początek nowego rozdziału. Bo jeśli Polska odważyła się głośno sprzeciwić, to inne kraje też mogą nabrać odwagi. I to jest właśnie ten efekt domina, którego tak boją się w Brukseli. Ursula von der Leyen może się uśmiechać, może mówić o dialogu, ale dobrze wie, że coś się zmieniło, że pewnego dnia inne państwa też powiedzą STOP. A wtedy cała iluzja, na której zbudowano unijną potęgę, runie jak domek z kart. I właśnie dlatego Nawrocki już dziś zapisał się w historii. Bo nie trzeba wielkich przemówień, nie trzeba setek stron dokumentów. Wystarczy jedno mocne słowo, które oddaje ducha narodu. I tym słowem jest STOP. Polska powiedziała to w twarz całej Europie. A Ursula von der Leyen, choć próbowała ukryć swoje zaskoczenie, dobrze wie, że to początek końca jej narracji. Bo kiedy Polacy mówią nie, to naprawdę znaczy nie.